Halo, halo, witam bardzo serdecznie. Gra rankingowa jeden na jeden. Gram na gracza Don't Touch My Tralalala. Spotykam go chyba po raz trzeci w swoim życiu. Przed tą grą był wyżej ode mnie rozstawiony, także zaczynamy. Miejsce wydaje się dość tragiczne, ponieważ mój styl gry opiera się na obudowaniu, a tutaj jest problem, bo nie ma wokoło surowców. Mapa wydaje się być do, dość duża. No i sobie przyspieszmy, bo tu nic ciekawego nie będzie się działo, a gra dość długa. No i tutaj wyzbierałem praktycznie całe drewno i zaczyna się problem, bo muszę przenosić wszystko tutaj. Czyli ci robotnicy nie są w żaden sposób chronieni. I buduję sobie mm, budynek, w którym będę robił jeźdźców. Tutaj wykorzystam dodatkowo te krowy. No i tutaj on już atakuje. Nie jestem z, zbyt na, to, na ten atak jego gotowy, no ale cóż, trzeba walczyć. Taka zabawa troszkę. No i tutaj ulepszam tych robotników, a tych jeszcze nie ulepszam, ponieważ zbierają mięso. Także więcej z niego mają i kolejne ataki. Z tej strony i z tej cały czas. Tutaj źle jest w tym miejscu siedzieć, ponieważ nie ma drewna, dlatego przenoszę większość robotników tutaj. Jak wiemy, Europa potrzebuje dużo drewna. No i staram się w jakiś sposób je chronić i buduję wieżyczki. No i idziemy z kontrą. Chwila przestoju, jak widzimy, przeciwnik idzie tutaj. Ja się nie wracam, ponieważ i tak ci jeźdźcy nie daliby rady sobie z taką armią. Dlatego jedziemy na jego gospodarkę. Co ciekawe, ile jeden koń jest w stanie odciągnąć za sobą armię, jeśli on na niego zaznaczy. No i tutaj wjeżdżam do jego bazy, a on jednocześnie wchodzi mi tutaj. Staram się te jelenie zabijać. Jak są darmowe, to... I tutaj jest dość takie kiepskie miejsce dla niego, ponieważ źle mu jest tu przejść, jest dużo wieżyczek, jest paru konnych. No może sobie przyspieszmy. Tu się udaje wybić paru robotników, ale niezbyt dużo.
No i tutaj niszczy wieżyczki. Na szczęście tutaj ich miałem bardzo dużo. A bardziej mi zależało na ochronie tego miejsca. No i odbudowuję kuźnię, ponieważ zniszczył tutaj. No i atakujemy. Tutaj cały czas ładnie chowa robotników. Jednocześnie on mnie atakuje tutaj. No i jestem w kolejnej epoce. No i cóż. Jak widzimy, drewno tutaj wyzbierane mogę zbierać tylko ze złóż kamienia. Niestety nie jest to zbyt efektywne. Dlatego przenoszę wszystko tutaj. Zbieram sobie stąd, stąd. Kiepska mapa do grania, niestety. No i tu kolejne złoże. Buduję też przy nich sobie wieżyczki, żeby on nie widział, co ja robię. Bo on atakuje już legionistami i topornikami. No, legioniści bardzo dobrze radzą sobie z wieżami. Tutaj znowu niszczy kuźnię. Na szczęście jeszcze tutaj zbieram. <clears throat> No i późne średniowiecze się kończy powoli. Może wyłączmy sobie mgłę wojny. Co ciekawe, tutaj stali cały czas i nie zaatakowali. To też dobre. I przyspieszmy sobie. Zbiera kolejną armię. Ja tutaj już go wyprzedzam w epoce. On jeszcze nie zaczął późnego średniowiecza. No i znowu muszę stąd uciekać. Niszczy tutaj wszystko. No i już mam problem, bo brakuje złóż do zbierania. No i tutaj robię sobie mm, lekkie karabiny maszynowe bodajże.
Ulepszam robotników. No i tutaj powoli zaczynamy atakować. Niestety, ale lekkie karabiny średnio radzą sobie na długich łuczników. No i dalej muszę szukać kolejnych złóż. No i zwiększam sobie limit. No i jedziemy dalej. Cały czas przesuwam wizję do przodu. Tutaj ulepszam kuźnię. Zobaczmy sobie, ile oni muszą w niego strzelać, żeby go w ogóle zabić. Strasznie tankowaci oni są, niestety. Taki, taka zabawa o to, czy dostanę się do dalej, żeby zbierać jakieś zasoby. Tutaj cały czas problem z drewnem. No i przesuwamy wizję. Plan był taki, żeby dostać się tutaj do wody. No i cóż, oni dalej podchodzą bardzo blisko. Strasznie tankowaci są. Te, wie-, te wieżyczki nic im nie robią. Karabiny maszynowe podobnie. No i tutaj ulepszam sobie wizję, żeby widzieć więcej. No i kolejny magazyn, żeby dostać się do drewna. Lekkie K M y dalej sobie nie radzą. No i tutaj staram się przesuwać cały czas do przodu, ale jest problem, bo ponieważ te wieżyczki cały czas tu stoją. No już mam tutaj ro-, zrobione dwie, y, dwa doki. No i cały czas lekko do przodu, żeby nie strollować sobie gierki. No i jeden kuter i będę budował tutaj na wodzie forty.
No i chcę robić też drenoty. Gra trwa już godzinę. No i tutaj forty są postawione w stronę jego bazy. No tutaj też wchodzę mu na gospodarkę. No i w tym momencie gra się kończy. I awanso-, awansuje na siódme miejsce. Także dzięki za oglądanie.